Ale spina dzisiaj dostałem! <grywka> <grywka> Cztery deski? Przyspieszyłeś, czy wiatr się zwiększył? Mówię przyspieszyłeś, czy wiatr się zwiększył? Dobra, może zaczynamy powoli, powolutku zwalniać. Nie za mocno, nie za mocno? Nie, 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 zwalnię powolutku, ale równomiernie. Widzisz, zaczynamy na środek wyciągać, ale nic, trzymam się tej strony do końca. Widzisz, układ nie reaguje, jestem za samochodem, ale dobra. Tylko, wiesz, zwalniaj cały czas tak, jak zwalniasz równomiernie. Tu masz samochód, nie? To jest, ale jest daleko, nie? No zwalniaj równomiernie, bo układ kierowania nic nie daje. No, no, widzisz mnie? Słabniutko cię widzę, ale cię widzę. No, cały czas równomiernie zwalniaj.